Witamy wszystkich, gospodarstwo BIO Kunów, warzywa bez nawozów, środków ochrony roślin. Da się tak uprawiać. Witamy, Mirek. Gdzie jesteśmy?
Na plantacji bakłażanów. Bakłażany jest to roślina mało znana, wcześniej nie używana, nie jadana, ale jest to owoc bardzo smaczny, no i o takim dziwnym fioletowym kolorze. Ale zalecamy, jeżeli ktoś nie jadł, spróbowanie tego owocu. W różnych postaciach można go robić i do sosów, i do zup, i do sałatek, i na surowo też można go jeść, jak jest młody, bo wtedy jest miękki i smaczny.
Tak, na bakłażanach głównym zabiegiem to zbieranie stonki, bo z ziemniaków nam przychodzi stonka tutaj na bakłażany i zauważamy, że stonki nawet bardziej lubią bakłażany niż ziemniaki, więc cały czas tutaj cały czas chodzimy, spacerujemy i zbieramy stonkę. Na dzień dzisiejszy wygraliśmy wojnę ze stonką, ale cały czas ta plantacja jest pod kontrolą. Także mamy nadzieję, w poprzednim roku nam wszystko zjadła stonka, wszystkie bakłażany mieliśmy mało, w tym roku mamy dużo. Będziemy tak robić, żeby nie zjadła i żebyście mogli spróbować.
No, stonka jest agresywna, potrafi całą plantację ziemniaków zniszczyć, jeżeli jest niewytępiona. Po prostu liście zjada, a bez liści, a roślina żyje i oddycha liśćmi i asymilacja, pobieranie powietrza i azotu z powietrza i tak dalej, no to jest bardzo ważne dla rośliny. Także jak pozbawiona jest liści, to roślina nie rośnie. No i tyle. No, stonka potrafi to zrobić z ziemniakami. Te ziemniaki wtedy są tylko pręty, a nie zawiązują się owoce.